Proszę, pan nie wchodzi. Pan zatrzyma te pieniądze. W obuwiu sportowym nie wpuszczamy. No i co tak gały wytrzeszczasz? Na mieście gościu nie bywasz? To selekcja. W ogóle, w ogóle nie pasujesz do tego towarzystwa, co tu bywa. No, kartę klubową masz, kartę mi pokaż. No gdzie, gdzie? Co? Co, ale nie dyskutuj, ty, gościu, ty jeszcze dyskutuj. Słuchaj, będziesz ze mną dyskutował, to ty przez żadne drzwi w Warszawie nie przejdziesz. A? Ty byś polansować się tam chciał trochę, co każdy by tak chciał się polansować tam. Ty, ty gościu w ogóle na liście jesteś?
No, no
To liście? Ty, ty to, kur... ja mam listę, pamiętam listę w głowie, nie muszę mieć tu na papierze. Ty ze mną, ja, ja od znowu dyskutuję ze mną, w ogóle koleś. Może sobie myślisz, że V I P-em jakimś jesteś, sobie tak możesz wchodzić gdzie chcesz? Co, gościu? No, przegada... Myślisz, że mnie przegadasz? Ty, ty no słuchaj. No, ta, ta, idź, idź. A, a pani gdzie w tej kietce?